Dzisiaj 14 lipca, zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowane związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą widoczną na ekranie oraz z klauzulą, która znajduje się tuż pod wideo. Na giełdzie spadki. Dzieje się tak, gdyż w piątek został ogłoszony poziom inflacji, która jest wyższa niż oczekiwana, wynosi ona aktualnie 8,6%. Nie zapominajmy, iż to rosnąca inflacja spowodowała aktualne spadki na giełdzie, które mamy przez cały aktualny rok. Rosnąca inflacja zmusza FED do podwyższania stóp procentowych, a to nie jest atrakcyjne środowisko dla giełdy. Także taką mamy sytuację. To, co jest ważne i to, co teraz jest, obserwujemy, to jutro decyzja FED, czyli o 8 wieczorem czasu polskiego FED ogłosi kolejną podwyżkę stóp procentowych. Miała ona pierwotnie wynosić tylko 0,5%, teraz już zaczyna się oczekiwać, rynek zaczyna oczekiwać 0,75%, natomiast 75 będzie raczej zaskoczeniem dla rynku, jednakże 0,5 było to, co rynek oczekiwał do tej pory. W każdym razie, niezależnie od ogłoszenia, ważna jest reakcja rynku, reakcja inwestorów na decyzję, jakakolwiek ona nie będzie. Także bardzo ważne, abyśmy jutro byli przed wykresami o 8 wieczorem i mogli odpowiednio wykorzystywać sytuację, niezależnie od kierunku, jaki będzie. A jesteśmy w bardzo wrażliwym, newralgicznym punkcie, jeśli chodzi nawet nie tyle o giełdę, bo widzimy tutaj przed nami SP500, faktycznie jest nowy dołek, natomiast w dalszym ciągu jest to też poziom wsparcia. Jeśli sesja dzisiejsza i jutrzejsza będzie wzrostowa, to te wsparcie może być potencjalnie jeszcze obronione, czyli nie ma zdecydowanego przełamania jeszcze, bo to dopiero wczorajsza świeczka przełamała te wsparcie pierwszą świecą. Ale to, co jest bardziej alarmujące, to jest rynek długu, czyli obligacje i właśnie rentowność, tak? Czyli jeśli ta rentowność będzie cały czas rosła, tak jak ma to miejsce przez ostatni czas, to zmienia nam to kluczowy wykres, tak? Zmienia nam to, tutaj mamy wykres rentowności amerykańskich obligacji od lat 80., czyli to mamy 40 lat. Proszę zobaczyć, przez ostatnie 4 dekady żyliśmy w malejących stopach procentowych, tak? Do takiego środowiska jesteśmy przyzwyczajeni i giełda także. Natomiast jeśli w tym momencie ta linia trendu spadkowego zostanie trwale przerwana, ona już tutaj zaczyna być przełamywana, w tym momencie ta świeczka to jest wykres miesięczny, ten miesiąc ją tutaj mocno nadwyręża. Jeśli tak się miesiąc zamknie, jeśli zobaczymy, jak jutro będzie dzień, jeśli będziemy mieli tutaj trwałą zmianę, to może to spowodować większe problemy na giełdzie niż moglibyśmy przypuszczać, jesteśmy przyzwyczajeni i sięga nasza wyobraźnia. Także tutaj jest bardzo ważny punkt w tym momencie, w którym jesteśmy. Natomiast musi zostać trwale przerwana, zakończony tutaj trend, żebyśmy mogli powiedzieć, że linia trendu została przerwana, tak? Ona w tym momencie wygląda tak, iż faktycznie będzie przerwana, ale zobaczymy, jak świeca z tego miesiąca dzisiejszego czerwca się zamknie, tak? Czyli czy ta linia trendu zostanie pokonana, przerwana, czy jednakże to będzie retest i powracamy poniżej, tak? Ważne, ważne, ważne miejsca w tym momencie. Dobrze, jeśli jesteśmy już przy wykresach spoza DIFBroker, przejdźmy do VIX, czyli wykres zmienności. Wykres zmienności mamy w tym momencie na linii oporu, tak? Czyli mamy podwyższoną zmienność. Bardzo szybko VIX poszybował do swojej linii trendu spadkowego, czyli do poziomu oporu. Jeśli z tego miejsca też będziemy mieli reakcję tutaj i jednakże zmienność będzie maleć, no to jakby nie ma więcej powodu do zmartwień. Natomiast jeśli ta linia zostanie przeforsowana, tak jak to było na przykład 2020 tuż przed wybuchem pandemią COVID, te przełamanie miało miejsce nie kiedy indziej, tylko 25 luty, no to możemy się spodziewać lawiny spadków. Nie oszukujmy się, my stoimy w tym miejscu w tak ważnym momencie, tak? Jeśli chodzi o rynek długu, rynek obligacji, który determinuje inne rynki, tak? Czyli nawet patrząc na indeks zmienności widzimy, iż jesteśmy w kluczowym momencie, takim ostatnim tutaj teście i w zależności od odpowiedzi, jak to zostanie rozegrane, będziemy mieli odpowiedź. Także jutro bardzo ważny dzień, posiedzenie Fedu, decyzja Fedu i reakcja giełdy na te przemówienie i decyzję. Przemówienie też jest bardzo ważne, nie tylko decyzja. Później konferencja prasowa Fedu także jest bardzo ważna. Co powie, jaki nastrój wywoła przewodniczący Fedu wśród inwestorów. Także to jest bardzo ważny jutrzejszy dzień dla giełdy. Z wykresów, które trzeba i należy obserwować, jest VIX, który teraz tutaj prezentuję, znajdą go Państwo w TradingView. Rentowność amerykańskich obligacji, która teraz wynosi 3,3. Jeśli w dalszym ciągu będzie się umacniać, oznacza to problemy. Jeśli zobaczymy tutaj uspokojenie i spadki, to będzie oznaczało, że problemy zostały zażegnane. Jeśli chodzi o indeks strachu, to bez wątpienia, nawet bez sprawdzania indeksu możemy przeczuwać, że jest to ekstremalny poziom strachu i tak faktycznie jest. Czyli przypominam, kalendarz znajdą Państwo na przykład na Forex Factory w dniu jutrzejszym, 8 wieczorem, decyzja FED i konferencja prasowa od 8:30, także bardzo ważna część tego wydarzenia. Przejdźmy zatem na platformę, czyli spadki sprowadziły SP500, tym razem już zamknięcie jest poniżej 20% od szczytu, czyli mamy oficjalną bessę. Czyli od szczytu wszechczasów do aktualnych poziomów jest minus 20%, czyli oficjalnie książkowo jest to bessa. Czyli czekamy na jutrzejszą decyzję FED i odpowiednią reakcję z rynku i to, jak się zachowa rentowność amerykańskich obligacji przede wszystkim, a to zdeterminuje to, co się będzie dziać na giełdzie. Czyli rynek szeroki SP500, Nasdaq bardzo podobnie, nie ma co na ten wykres dzisiaj przechodzić, czyli rynek szeroki SP500. Przejdźmy na pochodną rentowności amerykańskich obligacji, czyli obligacje. TLT obligacje, poziom wsparcia nie został zachowany, dlatego iż rentowność obligacji w dalszym ciągu rośnie i dlatego też rynek obligacji spada. Czyli rynek obligacji jest kluczowym rynkiem, gdy pęknie bańka na rynku długu, będzie to oznaczało większe problemy nie tylko dla giełdy, tyle dla ekonomii jak taki. Także bardzo ważny moment nie tylko dla giełdy, ale generalnie dla nas wszystkich. Natomiast jest jeszcze gdzieś tam miejsce zatrzymania. Nie ma jeszcze takiej, nie ma paniki, nie ma krachu. Dopiero gdzieś stoimy przed dniu ewentualności takiego wydarzenia. Także jeśli jutrzejsze posiedzenie FED rynek zinterpretuje pozytywnie, to w dalszym ciągu można liczyć na uspokojenie się tej sytuacji. Przypominam, VIX znajduje się na poziomie nigdzie indziej, tylko oporu, czyli klasycznie każdy opór można się spodziewać prawdopodobieństwa odbicia z tego poziomu, a nie przebicia. Czyli jeśli będziemy widzieć tutaj reakcję odbicia, będzie to pozytywne, natomiast jeśli zobaczymy tutaj przebicie, to też będzie to jednoznaczny sygnał, który należy respektować, niezależnie jaki on by był, czy na rynku długu, czy na VIX-ie, czy na SP500. Informacje będziemy mieli dość klarowne, dlatego że sytuacja już teraz jest bardzo napięta, czyli jutro sądzę, że będzie taki dzień rozstrzygnięcia, w którą stronę giełda może iść. Czyli szeroki rynek SP500, rynek długi pochodny od amerykańskich rentowności obligacji. Innym bardzo ważnym wykresem do obserwacji jest ropa, czyli ropa jest bardzo silnie powiązana z inflacją. Jeśli ceny ropy rosną, tak jak mieliśmy do czynienia przez ostatni czas, i to nie tylko mam tu na myśli marzec, ale umacnianie ropy było już od grudnia, bardziej powolne, ale jednakże mieliśmy do czynienia z umacnianiem cen ropy. Jeśli zobaczymy spadek cen ropy, zelży to inflacji, tak? Czyli problem zmaleje, jeśli tylko ceny ropy malał, rozpoczęłyby inny trend niż do tej pory. A czy jest na to szansa? Zobaczmy. Mamy tutaj narysowany poziom oporu, którym jest szczyt z początku marca. Natomiast notowania w tym momencie maj, czerwiec rysują się w takim klinie wzrostowym, który generalnie jest formacją prospadkową. Tylko musi gdzieś tam notowania wyjść z tego klinu, żebyśmy mogli coś więcej powiedzieć. One w tym momencie znajdują się w dalszym ciągu w klinie. Przejdźmy do kontraktu CFD tutaj z sierpnia. Czyli widzimy, iż w dalszym ciągu nie ma osłabienia, ale też nie ma umocnienia. One po prostu notowania są uwięzione w klinie. Rozstrzygnięcie, wyjście, trwałe wyjście w którąkolwiek ze stron da nam odpowiedź też, w której stronie możemy się spodziewać, iż idzie giełda jako całość. Czyli jeśli będą spadki, rozpocznie to gdzieś tam da nadzieję na obniżenie inflacji. Natomiast jeśli będziemy widzieć kolejne trwałe wzrosty, popyt rosnący, to jednakże scenariusz prospadkowy dla giełdy będzie także możliwy. Także kolejnym ważnym wykresem jest crude oil, ropa i odpowiednio reakcja w zależności od rozstrzygnięcia tego, czy wygra popyt, czy też podaż. Także ropa naftowa, także bardzo ważny instrument do obserwacji. Dolar bardzo się umacnia w dalszym ciągu. Przejdźmy na euro-dolara na początek, czyli tutaj wspomniany przeze mnie ostatnio poziom wsparcia jako kluczowy zaznaczyłam i za chwilkę odniosę się do wykresów w długim terminie, żebyśmy zobaczyli, jak kluczowy ten poziom jest. I klin spadkowy, który tutaj jest, no, ostatnie spadki mają miejsce z powodu odbicia się z poziomu tutaj oporu wynikający z tego klinu. Natomiast proszę zobaczyć, jak wsparcie jest kluczowe, o jakich interwałach czasowych my tutaj mówimy. Czyli mamy kilka kolejnych lat. Pierwszy dołek na tym poziomie był 2015 rok, później respektowany w dalszym ciągu 2016, 17, lekki test 2020 i teraz te notowania są z powrotem na tym poziomie. Czyli bez dwóch zdań poziom jest mocny, poziom wsparcia. Tylko zobaczymy, czy tym razem także zadziała, tak? Dlatego, że jeśli spojrzymy na rynek dolara, to widzimy, iż jest umacnianie indeksu dolara jest bardzo mocne i tak naprawdę znajduje się on w takim kanale wzrostowym i nie możemy wykluczyć dalszego szybowania do górnych ograniczeń tego kanału, tak? Natomiast też dolar Indeks dolara jest silnie powiązany z innymi instrumentami i także indeks dolara warto obserwować i będzie reakcja jutro na decyzję Fedu. Także tutaj też wszystko gdzieś tam przed nami, jeśli chodzi o dolara. Jeśli jesteśmy przy dolarze, spójrzmy na wykres dolara do polskiej złotówki. W dalszym ciągu znajduje się na poziomie oporu, czyli tutaj pomysł na hedge do dolara. Hedge jest generalnie strategią zabezpieczania i jako taka powinna być stosowana zawsze, jeśli mamy dolary w swoim portfelu, jeśli ktoś chce się pozbyć ryzyka walutowego. A dodatkowo, jeśli wspieramy się kursem dolara, jeśli on jest wysoko, mamy możliwość zawarcia hedge'u, gdy notowania dolara są wysoko, to tylko jest gdzieś tam dodatkowa korzyść. Natomiast oczywiście nie ma gwarancji, iż dolar będzie się osłabiał z tych poziomów. Jak widzimy, ryzyko jest spore, że on może dalej się umacniać, natomiast hedge eliminuje nam ryzyko walutowe, tak? Czyli zawieramy pozycję krótką na tej parze walutowej i jeśli dolar będzie się osłabiał, my będziemy na hedge'u, na takiej krótkiej pozycji na tej parze walutowej zarabiać. Bitcoin cierpi na dalszą tutaj przecenę, korektę. Zobaczmy wykres tygodniowy, logarytmiczny. Tutaj nakreśliłam go w poszukiwania dalszych poziomów wsparcia. Praktycznie wszystkie poprzednie zostały przełamane. Teraz końcowym gdzieś tam wsparciem, jakie można znaleźć w tym kanale wzrostowym dla Bitcoina, które jest, to jest linia trendu kanału już dolne ograniczenie. To mamy tutaj dołek 2015, dołek 2020 i w tym momencie notowania kierują się do tej tutaj już najniższej linii tego kanału wzrostowego dla Bitcoina, czyli notowania są niedaleko tego właśnie wsparcia. I metale szlachetne, złoto, bardzo też ważny i kluczowy temat, moment dla złota i już powiem dlaczego. Z kilku względów. Jeśli spojrzymy tylko na analizę techniczną, to wielokrotnie wspomniany przeze mnie podwójny szczyt. Generalnie podwójny szczyt jest bardzo silną formacją i jeśli jest testowana linia trendu wzrostowego po podwójnym szczycie, to generalnie podwójny szczyt wygrywa. I to jest prawdą. Mamy taką formację z jednej strony. Z drugiej strony mamy też inne powody z analizy technicznej, czyli mamy formację trójkąta, z której złoto zdołało wyjść na początku tego roku. Tutaj widzimy wzrost. Teraz mamy retest do poziomu tutaj górnego ograniczenia tego trójkąta, a to jest z kolei prowzrostowe, czyli mamy dwie formacje gdzieś przeciwko sobie, dwa argumenty, natomiast to dopiero rozstrzygnięcie da nam kierunek.
Z kolei z punktu widzenia analizy pod względem fundamentalnym, zobaczmy, jak ma się stopy procentowe i inflacja do złota. Mamy inflację, tak? Złoto nie rośnie, tak jakby się mogli tego oczekiwać, ze względu na to, moglibyśmy oczekiwać, iż złoto będzie się umacniać, bo jest inflacja. Natomiast złoto nie lubi ryzyka podwyższenia stóp procentowych bardziej, tak? Czyli to jest przeważa tutaj. I tak się stało. Gdy cały czas w powietrzu wisi to, iż FED będzie podwyższał stopy procentowe, nie służy to notowaniu złota. Pytanie, jak daleko FED może się posunąć i posunie się w dalszym podwyższaniu stóp procentowych, bo jeśli przytrzyma swoją, zwolni tempo podnoszenia stóp procentowych lub zrezygnuje z podwyższania, to będzie to bardzo korzystne dla złota. To będzie wtedy szansa, moment dla złota. Także też zobaczmy jutro, czy FED podwyższy stopy tak, jak rynek tego chce i oczekuje, bo jeśli nie, mniej podwyższy, to może być to bardzo pozytywne dla złota i wtedy być może dolar się będzie osłabiał. Czyli jutro naprawdę kluczowy, kluczowy dzień, który pomoże, da odpowiedź na wiele z tych pytań, które dzisiaj jeszcze są pytaniami, nie ma ostatecznych odpowiedzi. Wykresy są na kluczowych poziomach w dalszym ciągu i czekają na więcej informacji, które uzyskają jutro. Czyli proszę zobaczyć, złoto, nic nie jest przełamane, wsparcia są utrzymane. Ok, świeczka, wczorajsza świeca mocna, natomiast poziomy utrzymane, zobaczymy jak jutro. Jaką tutaj będziemy mieli odpowiedź jutro. Srebro już nie jest tak wymowne jak złoto, nie ma tutaj takich przewag, raczej tutaj przeważa nawet podaż, tak? Czyli tutaj podaż wygrywa, popyt przegrywa, raczej jest takie momentum bardziej spadkowe niż dla złota. To złoto tutaj bardziej w tym momencie świeci, jeśli można tak to ująć. Czyli bardzo ważny moment, bardzo ważny dzień dziś, jutro, szczególnie jutro, na to, abyśmy mogli się odpowiednio uplasować na przeróżnych instrumentach, odpowiednio do tego, co będziemy widzieli przed sobą, tak? Jeśli rynek długu w dalszym ciągu będzie tak się osłabiał, ceny obligacji będą maleć, a rentowność będzie tak rosła, będzie to stanowiło bardzo poważne zagrożenie dla giełdy. Jeśli jednakże tak się nie stanie, to odwrotnie, to może być to bardzo pozytywne, czyli czekamy po prostu to, co się wydarzy jutro. Warto być i obserwować instrumenty właśnie jutro, które tutaj nakreśliłam jako kluczowe.
I to tyle z mojej strony dzisiaj. Sądzę, że naprawdę niespotykanie ważny moment jest właśnie teraz. Także zapraszam do tego, żeby otworzyć platformy, zobaczyć, co tam się dzieje, zawrzeć jakieś transakcje odpowiednio do tego, jaka będzie reakcja jutro. Szczególnie nie tylko nawet na decyzję, ale nawet na przemówienie. Też możemy się spodziewać zmienności. Takie przemówienie bardzo często powoduje lokalną, krótkoterminową zmienność i dopiero później jest nadany kierunek. To też warto pamiętać. Czyli z mojej strony to wszystko. Kluczowy moment to dopiero jak będzie odpowiedź na jutrzejsze posiedzenie da nam więcej faktów. To, jak się zachowa rynek, będzie tutaj kluczową wskazówką, jaka będzie reakcja giełdy, a będziemy to widzieć nie gdzie indziej, tylko na wykresach. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału, polubienia materiału, jeśli się podoba. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.